Witam Was w Szwecji. Dzisiaj jest 2 czerwca 2020 roku i dzisiaj rozpocznę wędrówkę z południowego krańca Szwecji na jej kraniec północny. Teraz właśnie jestem na tym południowym krańcu w Smygehuk w Skanii. Jest piękny, cudowny dzień, wymarzony na to, żeby zacząć wędrówkę, więc bardzo jestem zadowolona. Siedzę tu już od pół godziny, moczę nogi w Morzu Bałtyckim. Woda nie jest bardzo zimna, da się wytrzymać. Wszyscy Szwedzi są dziś na plaży, <laughs> mnóstwo ludzi przyjechało. Plaża jest bardzo kamienista, więc chodzić po niej nie jest przyjemnie, ale siedzieć jest bardzo przyjemnie. Ta wędrówka będzie trochę inna niż poprzednie. Mam zamiar się dużo relaksować, więc jeszcze chwilę posiedzę na plaży, a potem wyruszam. Hej, dziś dzień drugi, wczoraj był dzień pierwszy i było masa asfaltu, więc niezbyt to było miłe. Dziś jest trochę mniej asfaltu, ale też sporo, ale za to trochę fajnego lasu i takie małe stawki jak ten właśnie za mną. No i tak sobie idę, właśnie zjadłam lunch. Mam jeszcze jakieś 17 km do zrobienia, to akurat wyjdzie jakieś tam 30 Wczoraj na biwaku w wiatce była taka sympatyczna grupka przy ognisku, dali mi wodę, bo miałam taką paskudną właśnie z takiego stawu ochyda. Teraz taka pani mnie zaczepiła, Irlandka, okazuje się, więc sobie pogadałyśmy o Irlandii. No i takie wioski, laski, rolniczy krajobraz w zasadzie niezbyt się różni od Polski. Oto pierwsza setka na przejściu Szwecji. Jak miło znowu liczyć w kilometrach, zaledwie 3 dni udało mi się już tą setkę osiągnąć. Dziś wieczór, dzień trzeci, właśnie taka fajna wiatka. Skåneleden może nie jest jakaś bardzo, bardzo piękna, dużo jest asfaltu i dużo chodzenia drogami, ale przede wszystkim są wiaty, więc jest dobrze. Zawsze jeżeli są wiaty, to szlak mi się podoba. No i te kilometry ładnie idą, także mam nadzieję, że będą szły dalej tak dobrze. A dziś ma padać, więc tym bardziej się cieszę, że są wiaty. Rozłożyłam się, fajnie, cała wiata dla mnie, dziś nikogo nie ma, nikt nie pali ogniska, nie robi hałasu. Ktoś przeszedł na spacer z psem, bo tu ogólnie jest dosyć sporo ludzi, wszyscy spacerują, biegają, jeżdżą na rowerze. Miło. Przyjemna wiatka. Będzie mi się tu dobrze spało. Fajnie, że można tak do późna chodzić. Bardzo mi odpowiadają długie dni, białe noce. Mogę sobie chodzić do późna i nie muszę wcześniej wstawać, czego nie znoszę. Teraz jest 20:20, no jest jeszcze zupełnie jasno. Zachód słońca chyba jest koło pół do dziesiątej, mi się wydaje. A w nocy w ogóle nie robi się ciemno, jest taka delikatna łuna i tak jest blado.
No. Tyle mam do opowiedzenia na razie. Kolejna wiata zaliczona. Znowu padał deszcz, więc było mi bardzo miło tutaj siedzieć. Dziś mam tylko 31,5 km do przejścia, więc bez przy jakichś specjalnych wyrzutów sumienia. 9:25, za 5 minut wychodzę. Pakuję się właśnie, patrzę, że zniknęły moje śmieci. Tu była bardzo agresywna mysz, no więc wzięłam się za poszukiwania, bo jeszcze tego brakowało, żeby gdzieś tu zostały śmieci z napisem gorący kubek. No <laughs> i w ogóle jakiekolwiek śmieci znalazłam. Pod wiatą wygrzebałam, patrzcie, takie dziury. <laughs> Musi być już nieźle zatruta tą całą folią, która tu jest. Zjadła jeszcze torebkę po herbacie. No tak, myszy jednak tutaj są. Ale już nie pada. To jest dobra wiadomość.
No, dzisiaj słabo, dosyć 23 km tylko, to niespecjalny wynik, no ale tak to bywa, jak się jest w mieście. Jestem teraz w Hässleholm, byłam na zakupach, właśnie wszystkie moje wiktuały. Krótki dzień, bo wczoraj się źle czułam, trochę brzuch mnie bolał i dzisiaj też byłam taka trochę słaba, ale już lepiej, <laughs> jak widać. Nabrałam energii, a tutaj postanowiłam zostać, bo jest po prostu bardzo ładnie. Jest taki pałacowy ogród, park. Tam właśnie widać te zabudowania, tam jest pałac i tam różne takie inne budynki. Fajny trawniczek, rododendrony. Żal byłoby nie zostawać, w końcu jestem tu dla przyjemności. Tak więc więcej kilometrów może zrobię jutro. Dzisiejsze oznakowanie nie mają za bardzo sensu. Najpierw było, że 15,5 km, teraz 20,5 km do następnej wiaty. I tak przybywa i przybywa, a niedługo moja dwusetka za jakiś kwadrans, myślę. Ale to miejsce jest bardzo interesujące z innych względów niż złe oznakowanie. Mianowicie za mną mniej więcej, a właściwie nad tym jeziorem po prostu, wzdłuż którego teraz szłam, nad jeziorem Finian, są najstarsze ślady osadnictwa w całej Szwecji sprzed 14 tysięcy lat. Byli tutaj łowcy różnych reniferów, jakichś takich zwierząt arktycznych. Właśnie wtedy ustępował lodowiec i tu były takie rynny różne, którymi mogli zaganiać te zwierzęta i żeby je łatwo zabić gdzieś chyba na brzegu właśnie jeziora. Także ciekawe archeologicznie miejsce. No i jest 200 kilometrów, dwusetka, ładna, z szyszek. Miała być trochę wcześniej, ale szłam asfaltem i nie było za bardzo sensu w takim niezbyt ładnym miejscu robić tej dwusetki. No i też nie bardzo było z czego zrobić. Nie szkodzi, tą trasę układam sama, nikt mnie nie będzie rozliczał z tego, czy na dokładnym kilometrze jest ta dwusetka zrobiona. No to w kierunku trzysetki.
Pokażę wam teraz coś zabawnego. <laughs> Idę sobie drogą, nic specjalnego, patrzę jakiś napis, ponieważ uczę się szwedzkiego, usiłuję odcyfrować. I mamy tutaj napisane, że włażenie na ten słup elektryczny jest zabronione. <laughs> Tak jakby ktoś rzeczywiście mógł wpaść na ten genialny pomysł, żeby tam włazić pomimo obecności tylu wspaniałych innych drzew rosnących, po których można byłoby się wspinać, gdyby ktoś miał taką potrzebę. A tutaj z kolei Pippi Longstrump opala swoje <laughs> blade ciało razem z taką śmieszną foką. A ci ludzie, którzy tutaj mieszkają, mają na domu kranik, z którego można wziąć wodę. Każdy wędrowiec może tam sobie podejść. Właśnie byłam. Z pewnymi przygodami doczłapałam do Horhue. Mam nadzieję, że dobrze czytam. Z przygodami, ponieważ po drodze zgubiłam mikrofon, musiałam się pół godziny wrócić, potem pół godziny iść do miejsca, w którym ten fakt odkryłam, w związku z tym straciłam godzinę. Ale tutaj jest miejsce, w którym kończę pierwszy etap wędrówki przez Szwecję. Tutaj, w tym niepozornym dosyć miejscu, bez jakiegoś specjalnego znaku, tylko ta tabliczka z kierunkami, kończy się Skåneleden Nord till Syd, w moim przypadku Syd till Nord. Tutaj dołączam do drugiego szlaku Skåneleden, czyli Kust till Kust, tego bardziej znanego i chyba ładniejszego, ale tylko na chwilę, tylko na dzień albo dwa, bo potem dołączę do Hallandsleden. No w każdym razie teraz mam tylko 500 metrów do wiaty, już nie mogę się doczekać. Szlak nadal nie poraża jakoś swoim pięknem. <laughs> Wędruję sobie drogami leśnymi, dosyć monotonnie, ale przy tych drogach zawsze zagubione w lesie są te szwedzkie czerwone domki, które mi się zawsze szalenie podobały i bardzo chciałabym w takim mieszkać.
Wygląda na to, że to dzisiaj będzie już ostatnia noc na Skåneleden. Jutro powinnam wejść na Hallandsleden. To jest moja ostatnia wiata noclegowa. Fajne były te wiatki. W każdej nocy spałam pod wiatą na tym szlaku. Myślę, że przez jakiś czas jeszcze, dopóki nie zaczną się góry, to zawsze, no niestety nie zawsze, ale prawie zawsze będę spała pod wiatami. Bardzo mało ludzi było na tym szlaku. Może nie był jakiś fascynujący, raczej z Polski specjalnie bym na niego nie przyjeżdżała, ale na początek przyjemnie się nim szło. Jutro prawdopodobnie nie będę spała pod wiatą, tylko na kempingu, chociaż może uda mi się jeszcze wyjść z miasteczka. Bardzo chciałabym wziąć prysznic, to już będzie 9. dzień na szlaku i przydałoby się wykąpać, bo już tak się nieświeżo czuję. W Szwecji też nie są przyzwyczajeni do hiker trashów wchodzących, są przyzwyczajeni do ludzi wędrujących, więc wędrowiec na szlaku nie jest nigdy niczym dziwnym, samotna kobieta na szlaku nie jest niczym dziwnym, co bardzo lubię w tym kraju. Ale jednak <laughs> brudny hiker to nie jest to samo, co zwykły wędrowiec, więc no, byłoby dobrze się doprowadzić do stanu przyzwoitego. No może pokażę wam teraz, jak okolica takiej wiatki wygląda. Mam statyw w aparacie, mogę złapać za niego i wam wszystko pokazać. Właśnie tu mamy wiatę. Standardowa, taka jak na Appalachian Trail na przykład, albo jak w Finlandii. Tutaj się zawsze rozkładam. Zwykle wolę spać po prawej stronie, ale jakoś częściej są po stronie lewej gwoździe, do których zamocowuję moskitierę, dlatego właśnie mam moskitierę, żeby nie mieć komarów. Komary to jest bardzo przykra rzecz, <laughs> więc oczywiście, że korzystam z moskitiery, choć komarów na razie nie ma bardzo dużo śladowej ilości, ale zawsze to irytujące. No i tu jest cały mój bałagan. Można zobaczyć, co będzie na kolację. Za chwilę będę robić kolację. Mamy tutaj tuńczyka, który pochodzi jeszcze ze Stanów. Przeniosłam go od początku. Mam w domu różne zapasy smakołyków, więc takie rzeczy jak tuńczyk też w każdej chwili jestem w stanie wydobyć. Mam kuskus, mam jeszcze słodką chwilę też z Polski. Czekoladę słoną, słodką, a obiad będzie doprawiony papryką i czosnkiem. Tak, <laughs> najważniejsza rzecz to zawsze jedzenie, a miałam pokazać wam biwak. Jest palenisko.
Śmieszne jest to do góry nogami pokazywanie. Tam daleko jest studnia. Nie bardzo daleko w zasadzie. O tam. Studnie są różne. Ta jest akurat dobra, jest zaświadczenie o badaniu pod kątem mikroorganizmów, więc woda jest pitna, ale były dwie takie studnie, z których wolałam nie pić. Jedna była naprawdę obrzydliwa, tego się nie dało tknąć. Ale najczęściej była woda z kranu gdzieś blisko wiaty, nie przy samej wiacie, ale w pobliżu, więc można było nabrać, zabrać do wiaty woda z kranu, więc dobra. No i toalety. Tam mamy WC. Zwykle jest WC też oddalone od wiaty, akurat tu jest tak fajnie, że i woda, i WC są pod ręką, ale w każdym razie każda wiata coś takiego posiada. No i jest jeszcze drewno opałowe. Tam jest taka duża kupa drewna do pocięcia, a tu takie klocki można sobie rąbać, zawsze jest piła i siekiera. Akurat nie widzę, ale prawdopodobnie gdzieś jest. Nie palę ognisk, szkoda fatygi, <laughs> jest ciepło i w ogóle nie chce mi się. Bywa, że drewna w ogóle nie ma, albo jest bardzo mało. Tu jest akurat bardzo dużo, widocznie nikt tędy nie chodzi. W ogóle ta część Skåneleden nie jest specjalnie uczęszczana. Tutaj ta ścieżka nie jest specjalnie wydeptana. Jeżeli szlak akurat prowadzi ścieżką, to można to zaobserwować. Chyba na razie tyle nowości. A tak wygląda moja potrawa już w postaci gotowej. Myślę, że to tutaj właśnie jest granica. Teraz jestem jeszcze w Skanii, a po drugiej stronie tego znaku już będzie Halland, czyli druga szwedzka prowincja na mojej trasie. Nie myślcie sobie, że jest tutaj płasko. Góra, dół, skały, strzałki, labirynty. Jak w Appalachach dokładnie. Chyba jeszcze przez chwilę wędrowałam w Skanii, ale teraz już definitywnie ją żegnam. Po drugiej stronie ulicy mamy odpowiedni drogowskaz. O, województwo <laughs> Halland. No, bardzo fajnie. Skania z głowy.
No i niniejszym dołączam do Hallandsleden. Jestem właśnie tutaj. I tu będę szła. I gdzieś tam wyżej odłączę się w kierunku następnego szlaku. Koarp, fajne dwie wiatki. Ale niestety nie ma wody. To znaczy kran jest, ale nic z niego nie leci. Ale mam jeszcze litr, to przeżyję. Tak, tak. Do widzenia, Skåneleden. Witaj, Hallandsleden. No to na dobre się żegnamy i odkrywamy coś nowego.